O!
<laughs> Jaki pasek przez środek.
To jest więcej wody niż oleju w tym moście aktualnie.
Tak?
Tak, więcej wody niż oleju.
Oto przygotowania do pierwszego eksperymentu w naszym offroadowym laboratorium Terenwizji. Dzisiaj tematem jest badanie wody, która dostała się do mostu.
Najnowsze modyfikacje tutaj wprowadzamy, takie będą piękne, przeszklone dekle do dyfrów od Terenwizji, żeby można było widzieć, jak ładnie pracuje dyfer podczas jazdy. Ile mamy oleju, w jakim stanie jest ten olej, już od dzisiaj nie trzeba odkręcać korków. Proszę bardzo, plastikowe tutaj osłony od Terenwizji.
A się ładnie smaruje.
Każdy chyba offroadowiec wie, że w moście powinien być olej, ale bardzo często jeździmy po wodzie, no i niestety oprócz oleju w pewnym momencie może pojawić się tam woda, więc zbadamy, dlaczego ta woda się tam pojawia, w jaki sposób się dostaje, jak można temu zapobiegać, no i oczywiście co się stanie, kiedy tej wody będzie za dużo, a na koniec przetestujemy, co się wydarzy, kiedy w moście w ogóle nie będzie oleju. No jedź!
Ruszaj! Tylko w bramę się zmieści.
Ja mam B plus E! O, skręca super.
Jestem dumny.
Do tych eksperymentów poświęciliśmy jeden zapasowy most, który mieliśmy do kijanki, który został oczywiście przygotowany do tego, żeby zobaczyć, jak wygląda ten olej, co tam się będzie działo. Także ta nasza profesjonalna pokrywa z miski ze sklepu spożywczego pozwala na początek zobaczyć, jak pięknie wygląda czysty olej w moście. Taki piękny kolorek jest tylko na początku, bo wystarczy chwilę pojeździć i niestety wypłukują się pozostałości poprzedniego oleju, no i niestety wygląda jak wygląda. Troszkę czyściłem ten most, ale jak widać zawsze coś tam zostaje i piękny taki przeźroczysty kolor stał się ciemny. Ale teraz chcemy zrobić taki eksperyment, żeby zobaczyć, jak szybko woda może dostać się do mostu. Którędy może się dostać ta woda? No są moim zdaniem dwa miejsca. Jedno miejsce to jest odpowietrznik. Tutaj każdy most ma coś takiego, co jest takim odpowietrzeniem, które jakby no reguluje ciśnienie w moście powietrza. Drugie miejsce to są uszczelniacze półosi. Na końcu mostu znajdują się takie dwa uszczelniacze, które uszczelniają półośki, które tam wchodzą.
Jeśli w swoim samochodzie zobaczycie właśnie, że pojawia się taki olej na felgach, to znaczy, że puszcza uszczelniacz i trzeba go wymienić.
Lewy uszczelniacz nie jest szczelny, cieknie olej z niego, prawy jest szczelny, także potencjalnie z lewym uszczelniaczem i odpowietrznikiem może się wlać woda do tego mostu.
Ale podczas jazdy, czy na przykład zasymulujemy, że ktoś się zatrzymał w wodzie i nie mógł wyjechać?
No jak się zatrzymamy, to myślę, że na pewno się wleje.
A jak będziemy jeździć?
Nie wiem. Jak będziemy jeździć, to wydaje mi się, że nie powinna się wlać. Że wlewa się dopiero, kiedy stoimy w tej wodzie. Tak samo jak przejeżdżasz autem przez wodę głębszą taką, że tak do klamek, to póki jedziesz przez tą wodę, to nie nalewa się ta woda do środka lub nalewa się powolutku, a jak się już zatrzymasz w tej wodzie i auto stoi, to się szybko wlewa.
Także teraz będzie taka pierwsza symulacja tego, że jeździmy sobie po wodzie, zapomnieliśmy zrobić odpowietrzenia mostów, czyli założyć tutaj taką rurkę, no po prostu pojechaliśmy w teren się pobawić i zobaczymy, czy po prostu przejeżdżając kilka razy ta woda pojawi się w moście, czy nie.
Taki szybki pobyt w wodzie nie zaszkodził mostu i nie dolała się tam woda do oleju jeszcze.
Teraz trochę dłużej.
Teraz postoimy trochę dłużej w tej wodzie i zobaczymy. Boję się, że te testy się skończą tak, że będzie woda w oleju w moście we fronterze, a nie w tym testowym. <laughs> Robimy imitację wklejki, że jak wjechaliśmy, zakopaliśmy się, trzeba wyciągnąć linę, pójść do drzewa, wyciągnąć się. Zakładamy 10 minut. Teraz ewidentnie się mogę pokazać, że dotąd był olej, a teraz jest dotąd. Także ewidentnie się uzupełnił.
Symulujemy sytuacje awaryjne. Ktoś wjechał, wkleił, no zalało się. Może wrócić do domu. Kiedy coś się wydarzy, jeśli tego nie ruszymy?
Znaczy, no, nic się nie wydarzy, po prostu będzie miał olej w moście. No, po prostu po takim wyjeździe, po takim topieniu powinno się sprawdzić oleje w mostach, w skrzyni, w reduktorze, no bo może się właśnie wlać.
Wodę.
Także po takim wyjeździe, gdzie utopi nam się samochód, no to myślę, że przede wszystkim trzeba sprawdzić oleje w tych podzespołach i tyle. No jak jest woda, to zlać, zalać świeży olej i dalej jeździć.
Myślę, że z 50 km nie uszkodziłoby łożysk czy zębów. Jakby to nie jest aż taki brak smarowania, tylko pogorszenie jakości smarowania. To nadal jest olej.
Więc powrót do domu na kanał, żeby to spuścić, myślę, jest bezpiecznym wyjściem.
A jak się zapomni i będziesz jeździł?
Jak się, no to na dłuższą metę pewnie zatrze się łożyska, zęby, coś, bo jednak smarowanie nie będzie takie, jak przewidziane przez producenta. I jeszcze zimą może w ogóle rozsadzić ten most, jak zamarznie.
Ja myślę, że jak to się rozdzieli na postoju, to zacznie rdzewieć od wilgoci po prostu.
Są takie przypadki.
Na pewno zacznie rdzewieć, bo były takie przypadki, że wyciągałem łożyska z mostów, które były zardzewiałe, albo miałem zęby w moście w Toyocie zardzewiałe.
I całe, czy tak do kreseczki?
Bo nie, no ładne, bo właśnie często, w Toyocie częściej miałem wodę w moście jak olej w Toyocie. <laughs> Jak zlewałem, to właśnie taka kawa z mlekiem zazwyczaj leciała i nie wiem, jak długo z tym jeździłem, ale jeździłem i w sumie działało to, no, tylko potem efekt był taki, że właśnie trzeba było zrobić remont łożysk i łożyska były zardzewiałe, było tam błoto, także po prostu po takim wyjeździe, gdzie topimy trochę samochód, sprawdzić te oleje i tyle.
No chyba że się ma dobre uszczelniacze na półosiach i dobrze wyprowadzone odpowietrzenie mostu.
Tak, bo po to w ogóle robimy odpowietrzenia w mostach, takie rurki ciągniemy gdzieś wysoko, jak najwyżej, żeby ta woda właśnie się nie wlewała, bo seryjny odpowietrznik jest na moście i on jest taki.
Znaczy zależy od auta, bo na przykład w patrolu seryjnie jest wyciągnięty pod maskę.
Uszczelniacz do wymiany.
Czy tak powinno lecieć, czy nie?
Nie.
Ale jak tędy leci, to tędy mogło się nabierać, tylko tego nie widzieliśmy?
No.
Tak, tak, ogólnie tak.
Ale nie było żadnych bąbelków.
Ciężko to zobaczyć.
A, bo może bąbelki, powietrze szło górą odpowietrznikiem, a
Tam zasysało, a tu wyrzucało. Dołem zasysało uszczelniaczem, a odpowietrznikiem wyrzucało.
Tak. Może tak być ogólnie, że masz wyciągnięte odpowietrzenia z mostów, a uszczelniacz półosi wpuści ci wodę do mostu. I może być tak, że nie wiesz, że ci uszczelniacz półosi puści, bo oleju nie wypuści na zewnątrz, bo olej jest gęstszy.
To jest właśnie odpowietrznik, tylko pozbawiony kapturka, bo zawsze na mostach są takie kapturki metalowe, ale zawsze potem się je ściąga i właśnie się montuje taką rurkę na cybancik oczywiście i wyprowadza gdzieś do góry, podwiązuje pod podłogą albo do komory silnikowej można to wyciągnąć po całej długości auta. No takie są techniki.
Lepiej nie do wnętrza, bo jak ktoś wyciągnie sobie taką rurkę do wnętrza, do bagażnika, to śmierdzi olejem przekładowym podczas jazdy bardzo, bo olej przekładniowy śmierdzi. Jak się w trasie most nagrzewa, to ten olej jest naprawdę ciepły i wtedy wali zgniłym jajem w całym aucie.
taki kapturek, który jest oryginalnie, poprawia to i woda się nie dostaje, jak z waszych doświadczeń.
Według mnie nie. Według mnie jak będzie tak przytopiony jak ten most, to woda się wleje.
Po co jest odpowietrznik w moście? Czy nie można tego zaślepić i mieć spokój?
Nie, bo wywali ci uszczelniacze wtedy olej.
Jest ciśnienie w moście i to sprawdzajcie sobie w każdym moście jak macie, to się ma ruszać ten kapturek.
Tak.
Jak się nie rusza, znaczy, że nie ma którędy ciśnienie uciec i ucieknie, wypchnie wyszczelniacz.
Wywali uszczelniaczem.
A skąd się tam bierze ciśnienie?
Od wzrostu temperatury. Jeżeli jedziemy, to nagrzewa się olej, bo pracują zębatki przełożenia i od rosnącej temperatury rośnie ciśnienie.
Głównie w patrolach, bo tam są ciśnieniowce.
Tak.
To trzeba ciuchy zwijać.
Ale chlusnęło wodą.
No takich w takim stanie nie spuszczałem z Toyoty, żeby tyle wody wyleciało. Każdy most napędowy w dolnym korku powinien mieć magnes i ten magnes jest odpowiedzialny za zbieranie opiłków, które powstają podczas pracy mechanizmu różnicowego. No i tutaj powstało ich bardzo dużo, <laughs> jak na dystans, który przejechaliśmy.
A ono to było czyszczone niedawno, co nie?
Tak, ja to wyczyściłem, nim żeśmy zalali olej.
W momencie, kiedy utopiłem parę lat temu swojego Jeepa, który stał tam bardzo długo, wróciłem do domu właśnie 5 km i wiedziałem, że trzeba zmienić olej i odkręciłem korek i wybuchnęło. Wybuchnęło takie masło, aż po prostu wyrzucało to przez korek i pierwszy raz w życiu widziałem coś takiego. Po prostu tej wody nazbierało się tyle, że ona wypełniła chyba cały most i później to się wymieszało, zrobiło się ciśnienie i po prostu mi to wystrzeliło. W obydwu mostach była woda i oczywiście w skrzyni. W Grand Vitarze swojej żółtej właśnie tak wykończyłem skrzynię, że nie było odpowietrzenia, bo odpowietrza się nie tylko mosty, ale i również skrzynie czy reduktory. I pamiętam, że właśnie skrzynia przestała działać, a w środku była woda.
Olej oczywiście zabieramy ze sobą. Nie zostawiamy go tu i nie spuszczamy w glebę. Jedzie to z nami.
Teraz sprawdzamy olej we frocie, bo to jest auto, które tak naprawdę pożyczyliśmy na testy od naszego widza, który chciał swojego złomka użyczyć dla dobra nauki. I po prostu martwimy się, żeby to auto na kołach wróciło. Także sprawdzimy, w jakim stanie jest olej w tylnym moście. Jak będzie trzeba, to zalejemy nowy.
Olej jak olej. Nie, no to byłby taki, to był przecież majonez był.
No dobra.
Nie no, ładny olej jest.
No to ładny czy nie?
No, trochę przepracowany olej przekładniowy. Po prostu.
Pardonsik.
Ale nie ma tu wody. No zobacz, jaki kolorek jest ładny.
Weź na ściankę gdzieś.
Zobacz, co na ściankach się osadza inaczej.
No.
Że tam jest, robi się przezroczysty olej, a tu masz wodę. No, jest zupełnie inny efekt na ściance.
Frota też była w wodzie, tyle samo. I dlaczego nie ma oleju?
Czekaj, zobaczę odpowietrznik.
We frocie się okazało, że olej jest może przepracowany, ale nie ma w nim wody, bo uszczelniacze na półosiach są szczelne, a frota fabrycznie ma odpowietrznik nie na pochwie mostu, tylko wyciągnięty wężykiem wyżej pod podłogę. Duża część terenówek właśnie ma fabrycznie te odpowietrzenia wyciągnięte już wyżej, przez co szansa na zalanie mostu jest odrobinę mniejsza. W tym przypadku uchroniło to most przed utopieniem.
Przewód z opaską, z cybantem takim metalowym przy moście.
Kapuje.
Jest wyciągnięte gdzieś hen do góry.
Żeby ten test był kompletny, to ja bym jeszcze chciał zobaczyć, jak długo można jeździć na przykład bez oleju w moście, zanim coś się wydarzy, bo no, ktoś może zadać pytanie, no ale takie sytuacje się nie zdarzają. Otóż się zdarzają, bo bardzo często na przykład po serwisie Ktoś zapomni dolać oleju. Byliśmy na rajdzie, że na przykład ktoś zapomniał dolać oleju do skrzyni czy do reduktora i to stanęło. A ile wytrzyma most bez oleju, postaramy się przetestować, ale Patryk opowie, jak szybko można zagotować most, bo zrobił to w swojej frocie, tylko w troszkę inny sposób.
Tak. Kiedyś wymienialiśmy uszczelniacz na flanszy na moście strony wału i nie do końca się na tym znaliśmy, nabiliśmy nowy uszczelniacz i zamiast przykręcić to z odpowiednim momentem, bo tam jest taka tuleja rozprężna, którą się ustawia wałek ataku względem talerza ataku, to my nie za bardzo wiedzieliśmy, że tak to trzeba zrobić i użyliśmy pneumata tak 10 barów w opór, ile się dało, żeby to się nie odkręciło podczas jazdy. Auto przejechało na kołach, myślę, że z 10 km łącznie. I efekt był taki, że podczas jazdy nagle zaczął słabnąć, zwalniać, no to ja redukcja biegu, czwóreczka, dalej opór, on już jedzie 80, nie ma siły i mniej więcej przy 70 most powiedział stop i zablokował koła. Stanął podczas jazdy przy 70. Zjechałem na pobocze, wezwaliśmy lawetę, wciągnęliśmy auto na lawetę, jedno się koło kręciło do przodu, drugie do tyłu, bo po prostu wałek z talerzem stał. Ale jak się zatrzymałem i zajrzałem z tyłu pod auto, to pochwa mostu się świeciła i dymiło się z niego, nie? W sensie tak po prostu dymił się, strzelał, trzeszczał. Jak potem zdjęliśmy dekiel, bo we frocie jest dekiel jak w jeepie, to wałek z talerzem się zespawał, stopił. Zęby na talerzu ataku były takie spłynięte, tak jakbyś, nie wiem, zrobił to z czekolady i na słońcu zostawił, że takie spłynęły, takie pazury się zrobiły, no i wałek cały też spłynął i się zestopił, a jak zastygł, to zespawał na stałe z talerzem, nie?
Czyli człowiek się uczy na własnych błędach, że wymiana uszczelniacza może generować wymianę mostu.
Tak. Tak, ale przejechał z 10 km, nie?
Ale jeszcze... Tak, tylko wytłumaczmy jeszcze, o co chodzi, że wałek ataku to jest jakby ten element, do którego dołącza się wał i on się kręci i przenosi napęd na talerz, tak?
Tak. Na talerz, tak.
I na tym wałku ataku znajduje się łożysko,
Tak, w mostach tego typu jak Frota czy Jeep masz tam łożysko i tuleję rozprężną, która się przy dokręcaniu się wciska.
która reguluje tą siłę. I ty po prostu zbyt mocno to docisnąłeś, dokręciłeś,
Tak, bo tam powinno być około 200 Nm dokręcenia siła.
a ty zrobiłeś na maksa.
No nie wiem, no ile było w pneumata na 10 barach, no było na chama ile się dało, nie?
Na koniec postanowiliśmy sprawdzić, jak długo wytrzyma most bez oleju. Słyszeliśmy różne opinie, że 100 km, 200 km. No niestety wszyscy się mylili, bo awaria nastąpiła bardzo szybko.
Trzymam cały czas 100 na godzinę, staram się przynajmniej utrzymywać prędkość 100 na godzinę. No i przejechaliśmy jeszcze dopiero niecały kilometr.
I już dymi.
No, to go trzeba zagrzać. <laughs> Mogę jeszcze przyspieszyć, bo teraz kija ma pod pedałem tyle, że ja zamknę obrotomierz, nie?
W końcu ma moc.
W końcu ma moc.
Ile to trwało?
Krótko, a kilometrowo to może ze 3, muszę spojrzeć, ale chyba około 3 kilometrów przejechałem 100 na godzinę. I po prostu było takie jep i spadły mi obroty, prędkość, ja dodałem gazu jeszcze, ale to już nic nie zmieniło, zgasła i no, chyba się coś tam zespawało. Już nawet nie chcę ruszyć z jedynki, ale teraz jak tak chwilę ostyki ruszyłem, to do trójki udało, wrzuciłem trójkę, jeszcze przyspieszał tak 70, 80 i spadło znowu. I już nawet nie chcę ruszyć z jedynki.
Zaskakująco szybko?
No, trochę tak. Myślałem, że dłużej to pojeździ.
Ja myślałem, że bez obciążenia, ja myślałem, że tak bez obciążenia, bez założonych kół nie na drodze, to on się będzie kręcił kilka minut, że tak to chwilę pochodzi. Że dopiero pod takim pełnym obciążeniem ten wałek stanie, a tutaj jak widać chwila kręcenia w powietrzu i też jest koniec.
130 stopni przy planszy. Łożysko pewnie na wałku ataku może. Może tu się łożysko zatarło bez tego oleju po prostu.
Po rozkręceniu wszystkiego nie było aż tak dużych strat, bo zęby nie miały żadnych wyżłobień, łożyska kosza też wyglądały bardzo dobrze. No jedyne co padło i co spowodowało, że ten most się zatrzymał, to było no, zespawane łożysko na wałku ataku.
Jest fioletowe.
Tak, spalone łożysko.
Czyli wiemy, co stanęło.
Tak.
Przekosiło to łożysko.
Stanęło po prostu to łożysko. Zobacz, jaki ma kolor ładny.
Fiolecik.
Koszyczek się wtopił w bieżnię.
Tak?
No. No zobacz, to są pozostałości tego koszyczka. To jest ten koszyczek wtopiony w bieżnię.
Myślę, że najważniejszy wniosek po tym filmie jest taki, że teraz każdy powinien iść profilaktycznie zobaczyć, co siedzi w mostach, czy tam jest olej, czy jest woda, czy nie puszczają uszczelniacze. No i oczywiście najważniejsza kwestia, trzeba sprawdzić, czy mamy te odpowietrzenia, czy nie, a jak nie, to iść do jakiegoś sklepu, kupić taką bardzo taniutką rureczkę, wyprowadzić sobie ją gdzieś pod maskę i być spokojnym, że jazda po wodzie nie sprawi nam żadnych problemów.
Następny odcinek będzie bardziej destrukcyjny, bo niestety popsujemy napęd w tej frocie, bo będziemy robili bardzo nieodpowiedzialną rzecz, mianowicie spróbujemy jeździć po asfalcie z napędem na 4, a przecież to auto ma bardzo prosty napęd, gdzie nie ma mechanizmu różnicowego w reduktorze. Jeśli ktoś z Was jeździł właśnie w taki sposób po asfalcie swoim autem i ma jakieś doświadczenia, to bardzo proszę o kontakt, zdjęcia, opis, jak to wygląda w przypadku Waszych samochodów, czy one wytrzymują taką jazdę, czy można tak jeździć, czy nie można, co się wydarzyło, w jakiej sytuacji.
Już, już, po.
A może się wyjedzie, zapinam 4H. A może się wyjedzie, do przodu auto gna. A może się wyjedzie. A może jednak nie.